Witamy serdecznie, Marcin Czwojdrak, trener drużyny Demonów Miejska Górka. Powiedz mi, jak oceniasz organizację dzisiejszego turnieju?
Znaczy pod względem organizacyjnym turniej jest bardzo dobrze zorganizowany, bardzo dobrze czasowo, co przede wszystkim no, daje dużą swobodę w manipulowaniu swoją drużyną, stawić, gdzie tam sobie zrobić rozgrzewkę, gdzie potrenować. No i właściwie tyle, no.
Muszę tobie powiedzieć, że zawodnicy twojej drużyny, których zapytaliśmy o to, kto jest ich ulubionym zawodnikiem drużyny seniorów mistrzów Polski Demony Miejska Górka, wskazały na ciebie.
No cóż mogę powiedzieć, bardzo fajnie, że wśród swoich zawodników mam jakiś autorytet. Bardzo pomaga to w nauczaniu moich zawodników. No, często obserwują mnie na meczach. Myślę, że wyciągają z tego jakieś tam też wnioski, uczą się.
Dzień dobry, tym razem przed kamerą gościmy jednego z rodziców. Czy pan jest z Wrocławia?
Tak, z Wrocławia.
Pana syn gra w baseball. Czy podoba mu się ten sport?
Bardzo zadowolony jest.
Czy myśli pan, że to jest bezpieczny sport dla dziecka w tym wieku?
Wydaje mi się, że tak.
Czy turniej, organizacja tego turnieju towarzyskiego, integracja dzieci, jak również rozwój sportowy, czy to jest ważne?
Bardzo, na pewno jest bardzo ważny. Jest wysportowany, biega, zadowolony jest. Także myślę, że jest na pewno szczęśliwy z tego, że chodzi.
A czy mógłby pan polecić innym rodzicom grę w baseball dla ich dzieci?
Jak najbardziej. Uważam, że jest to dobry sport. Ja osobiście kiedyś piłkę trenowałem, ale myślę, że to też jest bardzo dobry sport.
Proszę powiedzieć, jak wrażenia z turnieju dzisiejszego?
No, przyjechałem trochę później, nie z samego rana z dzieckiem, ale myślę, że straciłem dużo, także było bardzo fajnie i teraz zostaję do końca, mimo to, że powinienem do pracy wrócić, ale zostaję i będę do końca z dzieckiem.
Czy mecze stoją na wysokim poziomie? Widzi pan, że dzieciakom już wychodzą te wszystkie zagrywki? Czy realizują założenia trenerów?
Myślę, że coraz bardziej lepiej mi to idzie.
Jak wrażenia z dzisiejszego turnieju?
Bardzo, bardzo fajne, ze względu na to, że dzieciaki się bardzo dobrze bawią, są wesoło uśmiechnięte, a najważniejsze co jest, to jest to, że jest bardzo fajna zabawa. Jestem zadowolona.
Długo pani syn gra w baseball?
No, króciutko, bo od listopada, czyli tutaj jest niecałe 4 miesiące w sumie, gdzie była przerwa i grudniowa na świąteczna, jak również ferie. No, ale dają radę chłopaki.
Czy jest zadowolony z tego, że trenuje w KSB i podoba mu się baseball?
No oczywiście już był na dwóch wyjazdach i w grudniu, i w lutym z trenerami swoimi, więc jest bardzo zadowolony.
Co chciałaby pani powiedzieć innym rodzicom do tego, żeby zachęcić ich, żeby przeprowadzili swoje dzieci na taki trening baseballa i zaczęły przygodę z troszeczkę niszową, ale bardzo dynamicznie rozwijającą się dyscypliną, jaką jest baseball?
Najważniejsze jest to, żeby dziecko chciało. Jeżeli będą chęci, to to już jest tak naprawdę, nie będzie trzeba dzieci przekonywać. Pokazać dzieciom, zobaczyć, niech spróbują. Jeżeli się spodoba, no to super i później tylko je wspierać.
Dzień dobry, kolejny rozmówca, tym razem Jakub Garbacz, reprezentant Polski, świetny zawodnik z przeszłością w MLB. Powiedz mi, co dzisiaj robisz tutaj na turnieju we Wrocławiu i jak bardzo Ci się podoba organizacja?
No, na wstępie, że organizacja jest świetna. Gratulacje do Łukasza Tura, postarał się, dał radę. Tutaj przyjechałem w roli trenera z Wrocław Śródmieście. Na razie wygraliśmy jeden mecz właśnie z Wrocławiem. Będziemy się starać wygrać z dziewczynami z Brzegu.
Jeszcze jedno pytanie, wracając do turnieju. Powiedz, czy twoi podopieczni sprawiają dzisiaj problemy, czy generalnie dla dzieci jest bezpieczne granie na takiej sali wielofunkcyjnej?
Jak najbardziej. Ilość opiekunów jest odpowiednia do ilości dzieci, więc nie ma szans na jakiś groźny wypadek.
Czy któraś z drużyn zaskoczyła twoich podopiecznych?
Tak, na pewno dziewczyny z Brzegu bardzo dobrze grają. Tak samo zawodnicy z Wołowa poczynili duże postępy.
Powiedz mi jeszcze, jakie są plany drużyny KSB ze Śródmieścia w tym sezonie?
W tym sezonie planujemy stworzyć team. Nie nastawiamy się na wynik, tylko na tworzenie drużyny.
Powiedzcie teraz, jak byście chcieli zachęcić swoich rówieśników, kolegów ze szkoły do tego, żeby przyszli na treningi KSB i grali w baseball?
No, baseball to znakomita gra, podoba mi się.
Czy uważasz, że ma szansę na to, żeby się rozwinąć w Polsce?
Według mnie tak.
No tak.
Jak długo byście chcieli grać w baseball?
Jak najdłużej.
Do seniorów.
Co byście przekazały swoim rówieśniczkom, żeby zachęcić je do tego, żeby grały w baseball? Dlaczego wy wybrałyście tą dyscyplinę baseball, softball, a nie na przykład siatkówkę czy piłkę ręczną?
Softball to jest gra zespołowa i lubimy w to grać. To jest coś, co na przykład ja kocham. Lubię grać w softball, w tym mogę się wyżyć. Na przykład stoję na zapolu i tam łapię wszystkie piłki. Softball to jest taka gra, gdzie się gra razem, gdzie można się też, no tak jakby być razem. To znaczy drużyna, trzeba rozmawiać w grze i softball to jest bardzo gra myśląca. Trzeba dużo w niej myśleć, gdzie podać i to znaczy jeżeli ktoś chce grać, to zachęcam, ponieważ to jest fajna gra, to jest fajne uczucie granie też i zespół, prawda? I to się liczy. Zespół to jest najważniejsza rzecz, to właściwie.
Cieszymy się, kiedy wygrywamy.
Na koniec, jak chciałbyś przekonać swoich rówieśników do tego, żeby grali w baseball?
Jak? No, mam nadzieję, że będą przychodzić na nasze treningi w środy i w piątki. Godzin nie pamiętam niestety, ale mam nadzieję, że będą przychodzić, bo sport jest bardzo fajny. Myślę, że warto trenować baseball.
Trenerzy jednej z drużyn młodzików KSB, proszę o przedstawienie oraz...
Adam Madaliński.
Maciej Litwin.
Powiedzcie, gdzie odbywają się treningi waszej drużyny, żebyście mogli zachęcić także kolejnych młodych zawodników do gry w baseball. Co się dzieje na treningach, jak przygotowania do sezonu, co byście chcieli osiągnąć w tym sezonie z waszymi drużynami?
Treningi młodzików w baseballu odbywają się w szkole 113. Zapraszamy wszystkie dzieci w wieku 10-12 lat. Oferujemy gry i zabawy związane z baseballem, wprowadzenie do baseballu. Treningi odbywają się w czwartki i w piątki między 18 a 20.
Panie trenerze, proszę powiedzieć, jak pan ocenia organizację tego turnieju i jak ważny jest dla przygotowań dzieci do zbliżającego się sezonu? Czy bezpiecznie jest grać na hali w baseball?
Dzieci grają, cieszą się w ogóle całą zabawą i grą, no uczą się też od starszych, no staram się zachować jakieś granice bezpieczeństwa, żeby sobie nie zrobiły krzywdy, ale wszystko jest pod kontrolą, dzieci się cieszą, grają i w sumie dobrze.
To znaczy, że rodzice nie muszą się martwić o swoje dzieci, ponieważ są pod dobrą opieką trenerów KSB.
Nie, nie, nie. Tak, są na pewno pod dobrą opieką. Opieka medyczna to jest wspaniała, tutaj kolega akurat potrafi dużo rzeczy szczynić, jak chce dziecko jakieś zrobi krzywdę, ale jest w porządku. Na razie bez żadnych problemów przebiega ten turniej.
Dziękuję bardzo.
No proszę.
Witamy serdecznie najmłodszego uczestnika dzisiejszego turnieju, Hubert Kubiszewski. Powiedz, czy pójdziesz za kilka lat w ślady swojego taty oraz wujków?
Tak, zamierzam grać w baseball. Zastanawiam się nad pozycją miotacza albo pierwszej bazy.
Powiedz mi, czy tato w domu pokazuje ci mecze baseballowe i jak myślisz, kto wygra w tym sezonie MLB?
Tato pokazuje mi różne sztuczki, aczkolwiek uważam, że jego poziom nie jest zbyt wysoki. Zamierzam być przynajmniej trzykrotnie lepszy, chociaż 3 razy 0 to też 0. A w MLB najlepszy jest oczywiście Boston Red Sox.
Powiedz, kto w tym sezonie w Ekstraklasie będzie faworytem do mistrzowskiego tytułu? Czy uda się możliwe Demonom obronić tytuł?
Myślę, że faworytem w tym roku będzie znowu Kutno, wielokrotny mistrz Polski, ale myślę, że w czwórce może dużo się namieszać w tym sezonie.
Czy może być tak jak w lidze pierwszej w poprzednim sezonie, że każdy wygra z każdym?
Jest taka szansa.
Czy wróżysz KSB wejście do play-off w sezonie 2010?
Całym sercem jestem z KSB i wierzę, że co najmniej trójka.
No i zostaje nam ekstra klasa, którą zaczynamy już 11 kwietnia. No i na szczęście dla wszystkich i nieszczęście to jest KSB Wrocław, TSB Demony. Dwa pierwsze mecze.
Vamos pa la discoteca, mami, vamos pa la discoteca, mami, vamos pa la discoteca, mami, vamos pa la.